Mały smaczek.
Dzień dobry, dzień dobry bardzo. Zastanawiam się nad tym, czy w tej całej fascynacji fantastyką tkwi coś więcej niż tylko eskapizm i próba ucieczki. A tymczasem od kilku tygodni tak naprawdę to ja przeskoczyłem z science fiction na fantasy. I zawitałem na jakiś czas w podziemia krasnoludzkiej fortecy. Wędrowałem z niewydarzonym szefem karczmy po krainie fantasy zdominowanej przez różne dziwne magiczne istoty, ale mając przynajmniej wsparcie krasnoluda, elfa i całej bandy awanturników, no to chyba trzeba by było pójść za ciosem i znaleźć kolejne fantasy, które mogłyby być dla mnie tak samo fascynujące. Więc tak myślę sobie, że warto by było...
No Foksie, to jak, obczaimy tego nowego Wiedźmina?
No weź.
Geralt, mimo najszczerszych chęci i z raczej ważnych powodów, nijak nie mógł skupić się na gadaninie wójta. Całą jego uwagę pochłaniała wielka, wypchana wrona na wójtowym stole. Wrona, łypiąc na Wiedźmina szklanym okiem, stała na podstawce z pomalowanej na zielono gliny. Obie nóżki wrony były w ową glinę wtopione. Wrona tedy, mimo absolutnie żywego wyglądu, żadnym sposobem żywą być nie mogła. Nie ulegało to kwestii. Czemu zatem, nie mógł nadziwić się Geralt, wrona kilkakrotnie już swym szklanym okiem mrugnęła do niego. Byłabyż to magia? Raczej nie, bo jego wiedźmiński medalion nie drgnął ani nie zawibrował. Ani razu. Ani troszeczkę. Czyżby halucynacja zatem? Omam? Wywołany choćby tym, że parę razy walnięto go w głowę. Powtórzę pytanie. Powtórzył pytanie wójt Bulawa. Powtórzę, choć powtarzać nie zwykłem. Wójt Bulawa kilkakrotnie już zapewnił Geralta, że nie zwykł powtarzać. Mimo tego powtarzał co i rusz. Widocznie lubił, choć nie zwykł. Powtórzę moje pytanie. O co tak naprawdę poszło? Coś ty miał do tego dezertera, żeś go tak okropnie porąbał? Jakieś dawne urazy? Bo nijak widzisz, nie uwierzę, że to o tego wieśniaka szło i o cześć dziewczyńską jego córeczki. Żeś to niby na ratunek pośpieszył. Niczym jakiś zasrany rycerz błędny. Wrona łypnęła. Geralt poruszył się związanymi z tyłu rękami, starając się pobudzić krążenie krwi. Powróz boleśnie wrzynał mu się w przeguby. Za plecami słyszał ciężki oddech wiejskiego draba. Drab stał tuż za nim, a Geralt pewien był, że tylko czeka na pretekst, by ponownie palnąć go pięścią w ucho.
Wójt Bulawa sapnął, rozpadł się w krześle, wypiął brzuch i aksamitny kaftan. Geralt wpatrywał się w przód kaftana i rozpoznawał, co wójt jadł dziś, wczoraj i przedwczoraj, i że przynajmniej jedno z tych dań było w pomidorowym sosie.
Doczekałem się nowego Wiedźmina. Nie wiedziałem, że doczekam się nowego Wiedźmina. Doczekałem się nowego Wiedźmina, <laughs> dokładnie. I doczekałem się tych wszystkich chwytów i narrator powtarza po bohaterach i jest znów tak samo jak było.
Hurra! <laughs>
Bo dzisiaj będziemy mówili o powieści.
Rozdroże kruków.
Tak jest, autorstwa Andrzeja Sapkowskiego. Ci, którzy jeszcze, już nie wiem, czy w tym kraju istnieją tacy, nie słyszeli, że Sapkowski napisał nową powieść i napisał znowu powieść z cyklu wiedźmińskiego, to może teraz się dowiedzą, że to była zapowiedź zaledwie kilka miesięcy temu. Ja wtedy pomyślałem sobie, że no dobra, poczekam ten rok lub dwa, a tymczasem hop, siup, nowa fantastyka to ukryła, odpowiednio wypromowała, trzymali parę w gębie i nie puścili i mam książkę. I przeczytałem ją z marszu, a ty nawet szybciej. <laughs>
Hurra! Ach, tam prawie robiliśmy zawody, wszyscy w trójkę.
Tak jest, tak jest, dokładnie, ze Sławkiem jeszcze.
<laughs> Tak jest.
Rozdroże Kruków to powieść o młodym Wiedźminie. To jest to, co mi zawsze imponowało u Sapkowskiego, czyli konsekwencja. Powiedział jasno i wyraźnie, ostatnio to powtórzył w wywiadzie, że trylogia husycka jest koniec zamknięta i tam nie ma czego dodać. To samo powiedział o cyklu wiedźmińskim i to, że C D Projekt poprowadził dalej historię, to jest ich prawo, zresztą wykupione za grube pieniądze. A to, że on stwierdził, że jego historia się zamyka, spowodowało, że zostało mu tylko i wyłącznie napisanie prequela, jak on to mówi. No i napisał go. Nie? Gdzie się dzieje akcja?
No właśnie i generalnie wbrew pozorom z jednej strony wracamy do tego samego świata, który świetnie znamy, ale jednocześnie teraz Sapkowski postanowił umieścić akcję w Kaedwen i jego pogranicznych marchiach ze wszystkimi leciutkimi kwestiami politycznymi, o których dowiadujemy się już na samym początku. I o tym wszystkich, o tych okolicach wcześniej niewiele nam było wiadomo. Chyba w zasadzie w grach Wiedźmin więcej było na ten temat informacji niż w samych książkach. No i przede wszystkim ten, te obszary i sposób, w jaki są opisane, pasują bardzo do tego świata, który znamy i lubimy.
Znaczy on to fajnie zrobił pod tym względem, że nie dostaliśmy Temerii Redanii, już tak z każdej strony opisanej, z wszystkimi historiami. No ja nie dostałem moich ukochanych biało-niebieskich pasów, redańskich komandosów.
Namaluję ci później.
Tak, dziękuję ci bardzo, ale otrzymałem Kaedwen, które zostało odpowiednio poszerzone. Znowu ta cudowna bezceremonialność Sapkowskiego, czyli dobra, zrobiliście grę, gra jest słynna, ja piszę swoje, to jest mój świat, więc ja dołożę kilka marchi, dołożę kilka lokacji, a to, że to się nie zgrywa, albo niekoniecznie się zgrywa z tym światem wymyślonym przez pozostałych, to co mnie to obchodzi? Ja jestem pisarzem, no i dokładnie jest bardzo konsekwentny, tak jak zawsze był.
Dokładnie tak. I nie pozwala sobie wpłynąć właśnie tym innym medium, serialowi, czy też, czy też grze na to, na to, co pisze.
Wiadomo, nasze wrażenie po poprzedniej powieści, w sezonie burz, który był bardzo nierówny, mimo wszystko zostawił we mnie jakieś pozytywne wrażenie, bo jakby to powiedzieć, słabsza powieść Sapkowskiego to wciąż całkiem niezła powieść, no ale miała swoje wady, miała swój początek niezbyt dobry w moim odczuciu, więc oczekiwania miałem pozytywne, bo bardzo czekałem na tę powieść, teraz na Rozdroże Kruków, ale obawy były oczywiście, czy on nie zardzewiał.
Zdecydowanie tak. No właśnie, ja się troszeczkę bałam sezon burz. Dobrze mi się czytało, ale miałam straszliwy niedosyt. Wielu, wielu fanów mówiło, a to jest taka książka o niczym. Stwierdziłam, że jak dostanę przynajmniej tyle, co w sezonie burz, to, to będę zadowolona, a wydaje mi się, że dostaliśmy więcej.
Łapę.
Głównym takim wydarzeniem, wokół której kręci cała ta opowieść, powraca, to ta słynna masakra w Kaer Morhen, czyli masakra Wiedźminów, która się pojawia też w sadze. Tutaj zostaje poszerzona to wydarzenie, dostaje całą obudowę, wytłumaczenia, no i wokół niego kręci się akcja w jakiś tam sposób. A to, co się dzieje oprócz tego, to szczerze mówiąc, to jest wreszcie Wiedźmin Wiedźmin. Czyli nie Wiedźmin, który co prawda jest łowcą potworów, ale przecież każda, każde z opowiadań tak naprawdę czegoś innego dotyczy. Tutaj faktycznie on łowi potwory i tym zarabia, jest początkujący, rusza na wyprawę i mamy rozmaite przygody.
I właśnie to mi się bardzo podoba, że dostajemy tego młodego Wiedźmina, jeszcze niedoświadczonego, więc to jest e, częściowo zupełnie inne, a częściowo ten sam Wiedźmin, prawda? Znamy go, ale teraz zobaczymy, jaka była jego wersja wcześniejsza. I razem z nim odkrywamy przeróżne wydarzenia, również z przeszłości, jak również z obecnych czasów.
No właśnie, bo tu można by zapytać już teraz, czy gdybyś miała komuś polecić Wiedźmina i zazwyczaj, wiadomo, zawsze się mówi zacznij od opowiadań, to czy teraz byś powiedziała, okej, zmieniło się wszystko, zacznij od Rozdroża Kruków. Czy to byłoby dobre?
Generalnie wydaje mi się, że jednak mimo wszystko powiedziałabym, żeby ktoś czytał książki w kolejności ich wydawania. Jednak to jest coś, co punktuje bardzo, jeżeli znamy elementy, że tak powiem, i ubioru Wiedźmina, i jakieś wydarzenia z jego historii opisanej w tej sadze wiedźmińskiej, to mimo wszystko świetnym smaczkiem będzie czytanie tej części na, na samym końcu, dlatego że jest jeden wielki fanserwis. Natomiast dla mnie uwielbiam, po prostu to uwielbiam, dlatego że jest zabawa z czytelnikiem. Zobacz, patrzymy te rodzyneczki, te okruszki wiedzy albo jakieś elementy czy wydarzenia, które dobrze znamy i lubimy z wcześniejszych książek czy z opowiadań i, i jest to naprawdę świetna zabawa i czytałam każdy taki fragment, kiedy się pojawiał, po prostu miałam szeroki uśmiech na twarzy.
No ja się setnie ubawiłem, kiedy wyjaśniło się, skąd się wzięły Imiona, w zasadzie imię koni Wiedźmina, tak? Czemu Płotka?
Tak. <laughs> Czemu płotkę?
Tak, dokładnie, ale też wszystkie inne rzeczy, kodeks wiedźmiński, czy historie, no w zasadzie ze starych bohaterów to my spotkamy, jeśli dobrze pamiętam, tylko jedną bohaterkę, prawda?
Właśnie. Tak.
I ona będzie się pojawiała jako oczywiście młoda osoba, a szczerze mówiąc wszyscy pozostali są absolutnie nowi, ale będzie i jakieś tam nawiązanie do strzygi, i ta cholerna opaska wiedźmińska, która mnie zawsze bawiła trochę.
Opaska wiedźmińska właśnie, <laughs> którą mamy.
Obciachowa jest mimo wszystko. Mhm.
Gdzie, gdzie to jest naprawdę świetnie wrzucone gdzieś tam mimochodem i, i tak jak mówię, gdyby ktoś zaczynał czytanie historii Wiedźmina od tej książki, myślę, że znacznie mniej by się bawił, czy gorzej by się bawił. Co nie znaczy, że książka jest, nie ma walorów oprócz tego.
Mimo wszystko lepiej zacząć od opowiadań, a to jest taka trochę nagroda dla tych wszystkich fanów, tych miłośników, żeby sobie na koniec przeczytali.
Tak.
Ja widziałem jeden z komentarzy, w którym było powiedziane, że jeśli to jest w jakiś sposób, nie wiem, odcinanie kuponów czy coś w tym stylu, to droga wolna, ja bardzo popieram takie odcinanie kuponów. Mówiąc inaczej, autor już niczego nie musi udowadniać, on już dużo udowodnił i teraz po prostu sama radość dla mnie, że jeszcze raz piszę. Mogę skrytykować, ale w sumie wyszedłem bardzo zadowolony z tego świata. Będę miał tylko jedną uwagę, taką pewnie samą jak ty, ale to też przejdziemy do tego na końcu, nie?
Później, dokładnie tak. Natomiast jak na plus, jak mówię, jeżeli oczekujemy fanserwisu, to zdecydowanie dostaniemy go i to taki, przynajmniej, który nas, a przynajmniej mnie bardzo uradował.
Czyli tak, no jest świat, który znamy, jest trochę cyniczny, trochę okrutny, na pewno parszywy, ale jednocześnie czytając to ja mam wrażenie, że coś się jednak zmieniło, bo w sadze tego takiego parszywego zła i tego, że kiedy dzieje się coś złego, to ten zły może być nagrodzony nawet, jest całkiem sporo. To jest trochę nihilistyczna opowieść miejscami. Tymczasem teraz, gdzie bym raczej oczekiwał być może jakiegoś, nie wiem, bardziej ponurego spojrzenia w wyniku z doświadczenia autora, otrzymuję nagle takie wnioski, gdzie ja mam wrażenie, że to jest książka o tym, że dobro wraca, tak? I ja biorąc pod uwagę, że to w tym ja lubię feel good movie, ja lubię to takie pozytywne spojrzenie, to bardzo mi się podoba.
Tak.
Dobro wraca. Zło też. Uczyniłeś to złego, tam <laughs> każdy zły, praktycznie każdy niemal, ponosi konsekwencje, nawet jeśli nieco przypadkowe, nieco deus ex machina.
Zdecydowanie tak.
Ludzie są różni, warto szukać tych dobrych i trzymać się ich. I ta książka w finałowych scenach pokazuje, że to, co Wiedźmin sobie wypracował, na końcu zbiera, tak? I to jest trochę jak w grze komputerowej, czy jakiejkolwiek innej, albo w opowieści, nie wiem, w baśni, gdzie protagonista.
Pomoże tej babci, która gdzieś tam zbiera chlust w lesie I nagle się okazuje później, że miało to duży wpływ
Że babcia jest czarownicą w moździerzu przyjedzi. No.
i, i pomoże mu i da mu magiczny miecz. Także tego typu rzeczy są i, i to świetnie naprawdę wyjąłeś mi te słowa z ust. Mhm.
No nie, może to jest naiwne, ja to lubię.
I, i czy szczególnie jest ciekawe, właśnie jest to ciekawe w tym świecie, w, w tej, w tej szczególnie książce, że mamy sytuację, gdzie czasami Geralt, młody, niedoświadczony Geralt jest wręcz przestrzegany, uważaj na takie osoby czy na tą osobę, a on mimo wszystko wielu osobom daje szansę. Nie opiera się o tym, jaką mają dane osoby opinię, czy, czy podobnie zresztą jak Wiedźmin, prawda, bo on jest, jako Wiedźmin jest nauczony, że oni się nie cieszą szacunkiem społecznym, a mimo wszystko
No tu bardzo mocno to widać, nie?
chyba jeszcze więcej niż, niż w poprzednich, w poprzednich książkach.
Tak, też miałem to wrażenie. Też miałem to wrażenie, że jest bardziej podkreślane. I jest jeszcze jedna rzecz, którą tutaj gdzieś dostrzegłem, że mamy Wiedźmina, który jest jednak innym Wiedźminem niż tego, którego znamy. Ponieważ jest to młody człowiek i o ile tamten Wiedźmin też potrafił być małomówny, ale jak się odpalił, to walił tymi filozoficznymi tyradami na temat świata i jego konstrukcji, ten Wiedźmin zwyczajnie w świecie jest szczeniakiem. On niewiele wie o świecie. Tę rolę przejmuje jeden z fajniejszych pewnie pobocznych bohaterów, prawda? Preston Holt, o którym nie będziemy więcej mówili, ale którego bardzo, bardzo już polubiliśmy w tej historii.
Dokładnie tak. No weź.
<laughs> No tak, dokładnie, no weź.
Ale generalnie, ponieważ większość z nas zna, jak wygląda szkoła Wiedźminów, tutaj mamy troszeczkę inne spojrzenie, z, tro- z trochę innego punktu widzenia i właśnie postać Prestona Holta, tego bardziej doświadczonego Wiedźmina, który no, daje nam ogląd, troszkę nam, nas poszerza naszą wiedzę na temat Wiedźminów ogólnie.
I jeszcze jedna rzecz, którą też tutaj wspomnę i tutaj docen- naprawdę też doceniam tego autora za to. Swego czasu ktoś, któryś z moich wykładowców, ja to mocno przyjąłem, ja się bardzo mocno z tym zgadzam, powiedział, że jakoś ma takie wrażenie, że polscy pisarze, i to mówił raczej w kontekście literatury tak zwanej wysokiej, ale też myślę, że to bardzo się przekłada też na literaturę popularną, może nawet bardziej, mężczyźni kiepsko opisują postacie kobiece. Że bardzo często nie potrafią oddać jej charakteru. Idą w groteskę albo idą w jakieś przerysowania, a to seksualizację, a to y, robienia wojownicze, które nagle stają się takimi groteskowymi postaciami jak z Conana Niszczyciela, którego lubię, ale wiem, że te postaci kobiece, ta czarnoskóra wojowniczka to jest y, no, po prostu swobodna wariacja na temat tego, jak może wyglądać męska kobieta wojowniczka. I nagle pojawia się Sapkowski, który mnie przekonuje tymi postaciami. Nawet jeżeli czasem przerysuje to ich takie podstępność i gdzieś intryganctwo, to otrzymuje cały szereg i w tej książce w tej, tej, tej podstępności praktycznie nie ma, natomiast te postacie kobiece są prześwietne.
Czy to będzie kwarteronka,
Tak, de, de, de Meursault, tak, tak, tak.
wojowniczka, czy to będzie Wre, tak, czyli świetna postać czarodziejki,
Natera. Czarodziejka, ale takiej jeszcze czarodziejki nie widzieliśmy.
ale po prostu jest dobrą postacią, bez żadnych jakichś, nie wiem, skrytych agend i tak dalej.
Dokładnie. Nie ma tego intryganctwa właśnie zupełnie, które znamy z Aretuzy, prawda?
Czy wiele innych postaci, bo też nie tylko postacie kobiece, o, o Holcie wspomnieliśmy zdawkowo, nie chcemy mówić więcej, bo nie odsłaniać, wiadomo, historii,
Bez spoilerów, tak jest, tak, tak.
ale przecież ci złole też są fajni. Ba- bandziornia, którą w pewnym momencie no, musi się zmierzyć z nią Wiedźmin, też jest ciekawie zarysowana w takim starym stylu, jak on to robił kiedyś.
I też ta postać kobieca, która jest pokazana jako zła, też nie jest po prostu postacią taką wyciętą z kartonu i gdzieś tam ustawioną.
Chociaż mówię, on nie ma zbyt wiele miejsca i czasu na zarysowanie tych postaci, natomiast faktycznie nie są papierowe.
Łapę.
On troszeczkę chyba, mam wrażenie, inną techniką się posługuje. Czyli on zawsze pisał scenami, zawsze gdzieś ciął je, przenosił, to było trochę podobne do tego, do jak się robi filmy, montuje, tak, z tą kamerą, która wlatuje w inne miejsca, lokacje, to w Sadze było widać, że on tą geopolitykę świetnie zarysował przez to, ale tutaj te scenki są bardzo krótkie, nie?
Tak, dokładnie tak. Jeszcze prze-, przeplatane są gdzieniegdzie, może nie scenkami, tylko listami, z których dużo się wyjaśnia. Nie trzeba sceny robić, wystarczy list na dwa akapity i już wiemy, co się działo. Naprawdę ciekawy sposób.
Sapkowski przez paręnaście stron prowadzi powieść epistolarną.
<laughs> Dokładnie tak.
I na początku było takie moje, mm, mech, widziałem to wiele razy, ale wciągnęło mnie to.
Naprawdę wciągnęła.
No bo też Sapkowski, chociaż to jest dość lekka powieść mimo wszystko, nie unika komentowania otaczającego świata, naszego świata, to gdzieś tam przemyca na jego te ciągoty postmodernistyczne.
To jest właśnie jeden z elementów, który bardzo do mnie trafił, bo w przypadku wielu książek fantasy czasami pojawiają się zarzuty, że ojej, tutaj pisarz nawiązał do naszego świata, nie lubimy, my lubimy eskapizm i tak dalej. Prawda, wiadomo, każdy ma swój gust. Natomiast tutaj Sapkowski nawiązuje do naszego świata i naszej rzeczywistości w bardzo świetny i dosadny sposób. Po prostu jest jedna scena, która mówi wszystko, zamiata. Dziękuję, Sapkowski gasi światło.
Pojawiają się nawiązania do różnych wydarzeń naszych tutaj polskich sprzed kilku lat, nie? I nie będziemy mówić jaki dokładnie, więc ta krytyka jego, to ostre spojrzenie i to cięcie, tak mówisz, i zgaszenie światła, to jest tu mocno widoczne. No dobra, to takie trochę chaotyczne, przeskakujemy z tematu na temat, ale staram się bardzo mocno nie powiedzieć zbyt szczegółowo, pewnie i tak ktoś nam zarzuci, że miejscami spoilerujemy.
Ale staramy się zachować formę Sapkowskiemu z tymi cięciami scen i przenoszeniem się w różne miejsca. Natomiast i właśnie taka jest ta powieść. W zasadzie to są takie krótkie opowieści, wydarzenia jakby nanizane na ten jeden sznurek masakry w Kaer Morhen, która później kończy się bardzo satysfakcjonującą kulminacją, przynajmniej według mnie, ja to tak, tak to czytam.
Dla mnie też.
Ja przyjąłem tą książkę z dobrodziejstwem inwentarza. Ja bym w niej nic nie zmieniał.
Łapę.
Poprosiłaś mnie, żebym przeczytał ten fragment, który rozpoczyna książkę, czyli przed stroną przedtytułową pojawia się anonimowa ballada. Świszcze wicher upiorny, ciemność straszna dokoła. W mroku zgroza krwiożercza się skrywa. Zło się skrada i zbliża, czas pomocy zawołać, na ratunek Wiedźminie przybywaj. W dali echo powtarza krzyk niewinnej ofiary. Dookoła czerni nocy i zima. Krew splamiła kamienie i pni brzus białą korę, a Wiedźmina jak nima, tak nima.
No po prostu Mickiewicz tam się powinien podpisać pod tym i byłoby cudownie.
Tak, łącznie z tym, że nawet jest e pochylone, nie?
Dokładnie.
Z akcentem litewskim, tak. Jak nima, tak nima.
Strasznie mnie to ujęło i powiem ci, że od razu jak otworzyłam książkę i mój wzrok padł na tą właśnie balladę anonimową, ogromnie mnie to od razu wciągnęło do świata Wiedźmina. Stwierdziłam, ojej, dobra, teraz czytamy, zaczęło się i po prostu połknęłam pierwsze rozdziały bardzo, bardzo szybko. Właśnie jest to według mnie świetny zabieg, który już od samego początku pozwala czytelnikowi poczuć ten świat Wiedźmina i to, że właśnie jak bardzo Wiedźmini są potrzebni i jak bardzo ich nie ma w pewnych momentach. Dla mnie przede wszystkim bardzo dużą radością był powrót do tego świata. To jest tak, jak gdzieś tam masz te swoje ulubione stare buty, do których, w które po prostu zakładasz i jej jest dobrze, jest fajnie, idziemy na wycieczkę. Jest ten stary, dobry Sapkowski, któremu, którego naprawdę lubimy. To jest na plus.
To jest ten pierwszy główny atut, tak? Dostaliśmy dokładnie to. Trochę jest to nostalgiczne mrugnięcie okiem, ale z drugiej strony ja przede wszystkim zauważyłem, że jeśli ta książka jest początkiem czegoś nowego, a autor sugeruje w wywiadzie, że w sumie to nie, jego, nie jest jego ostatnie słowo i tak w kategorii, w perspektywie trzech, czterech lat oczekujemy czegoś nowego. Dwóch lat, panie Andrzeju, to ja więcej nie, nie dam rady czekać, ja nie jestem cierpliwy. To możliwe, że z tego się urodzi nowy cykl, nowa trylogia, nie wiem, cokolwiek zamierzył autor, jak najbardziej czekam. Wszystko, cały ten, cała ta fabuła jest poprowadzona bardzo logicznie i spójnie.
Zdecydowanie tak. I wiemy, co skąd się wzięło. Widać, że jest to przemyślane wszystko, że Sapkowski, jeżeli umieszcza jakiś element gdzieś wcześniej, on się później pojawi. Mamy tą strzelbę Czechowa, prawda? <laughs> Gdzie, gdzie faktycznie jest to, jest to wszystko przemyślane. Ja strasznie lubię takie książki, gdzie autor świadomie używa wielu elementów i praktycznie wszystkie prawie mają jakieś znaczenie. No i przede wszystkim Geralt jest młody, ale jest to już tak jak mówiliśmy, on jest strasznie spójny i wiemy, ja potrafię zobaczyć tego starszego Wiedźmina już, już w tym młodziaku, a jednocześnie mamy te jego takie wady młodzieńcze, jak każdy młody chłopak, tą trochę naiwność, taką porywczość rycerską, czy jak to nazwać, prawda?
Mhm.
Gdzieś coś...
No, brak kunsztu jeszcze, on parę razy dostaje w ciry i nie potrzeba do tego Vilgefortza.
Tak, dokładnie.
Nie? To już potrafi być cał, całkiem dobry wojownik, potrafi go już, już narobić kłopotów.
Tak.
On jest świetny, ale to jeszcze nie jest dojrzały Wiedźmin.
Łapę.
No ale wada podstawowa dla mnie przede wszystkim to to, że to jest krótkie. Mm, trzysta stron.
Tak. No niestety i chciałam, chciałam powiedzieć, że wzięłam do ręki Krew Elfów, to, to pierwsze stare wydanie Supernowej, wzięłam do ręki Rozdroże Kruków i niby tyle samo stron, ale w Rozdrożu Kruków jest większa czcionka. <laughs> I, i jest krótsze, po prostu jest krótsze. <laughs> Generalnie wybrzydzam, bo chcę więcej. <laughs>
No wiadomo, prawa autora. On może naprawdę zmieniać <laughs> rzeczy i dyktować.
Oczywiście, ja mówię, nie mam nic przeciwko, bo po prostu cieszę się, że mamy to, co mamy, natomiast nie pogniewałabym się, gdybyśmy mieli troszkę więcej, takie większe pogłębienie pewnych sytuacji, pewnych przemyśleń Wiedźmina. Wiadomo, że on tu ma mało przemyśleń, bo nie jest jeszcze takim dojrzałym Wiedźminem. On tu głównie działa. Natomiast, no mówię, nie zaszkodziłoby to książce, gdybyśmy mieli, zagłębili się troszeczkę. Jest taka jedna scena, gdzie Geralt zaczyna mieć wątpliwości co do swojej, że tak powiem, wiedźminowatości. Tutaj staram się uniknąć z jakichś spoilerów. Strasznie jest to płytko przeprowadzone, a ma to znaczenie później dla, dla fabuły, dla dalszych wydarzeń. Brakowało mi tego. To jest takie gdzieś tam maźnięcie, zasygnalizowanie, gdzie spokojnie można było jeszcze pół strony poświęcić temu, co się tam dzieje z Wiedźminem.
No bo to już w skrócie powiem, że nie rozbudowuje pewnych wydarzeń, tak jakby kiedyś to zrobił. Że te jego opisy były o wiele bardziej, pamiętam trylogii husyckiej. Same opisy potrafiły być dynamiczne i naprawdę zajmujące. Teraz tego tak dużo nie ma. Tak jakby ta książka faktycznie powstała dość szybko i być może kiedyś inaczej bym napisał w trochę bardziej rozległy sposób. Zwłaszcza to widać, moja pierwsza połowa książki dla mnie jest całkiem dobra, tak powiedziałbym.
Zdecydowanie.
Druga połowa jest świetna i po prostu naprawdę druga połowa mi się podobała, a jednocześnie czułem to jego miejscami szybkie cięcia i operowanie szybkimi scenami i przeskakiwanie. Tak, przeskakiwanie.
Tak, zbyt szybkie nawet. Tak. Zdecydowanie. Znaczy na pewno mamy styl Sapkowskiego, to można poznać. Mamy te takie krótkie, barwne, dosadne opisy, bardzo zwięzłe, jednocześnie bardzo przejrzyste. Od razu nam się pewne rzeczy pojawiają przed oczami. Od razu i mamy, mamy piękne rzeczy, mamy łososiowe świty i srebrzyste tafle jezior i tak dalej, więc to wszystko mamy. Natomiast mówię, jeszcze troszeczkę, ociupinkę więcej, żeby się, się w to gdzieś tam zagłębić, ale to jest, ja mówię z perspektywy fanowskiej, prawda, e, świeżo gdzieś tam po, po czytaniu sagi, że, że jeszcze głębiej by się tutaj przydało. E, mamy też sprawę jedną, gdzie wiadomo, że zawsze Sapkowski, czy zawsze, często przemycał różne motywy mitologiczne, czy z baśni i legend i tak dalej. Tutaj w zasadzie w tej książce mamy tylko jeden, jeśli dobrze, jeśli mnie pamięć nie myli. I bardzo też tam gdzieś tam w tle poja- pojawia się, że tak powiem. Jest, jest tylko gdzieś tam napomknięcie.
Cieszę się, że jest, ale znowu można było troszeczkę gdzieś tam się więcej w to zagłębić. Mam wrażenie, że, że ten wcześniejszy Sapkowski gdzieś tam by jeszcze dodał, poszerzył ten wątek. Natomiast, no tak jak mówię, brakuje mi strasznie tych filozoficznych dywagacji nihilistycznych Geralta starszego. No jeszcze jednej ważnej rzeczy mi brakuje, krasnoludów. Jarpen, Zigrin i koledzy, gdzie jesteście?
Ja bym podsumował, więc tak, no nie no, nie mówimy znowu, jeszcze ostatnio w ogóle nie mówiłem o książkach, które bym nazwał wybitnymi, mówiłem o dobrych czytadłach. I ten Wiedźmin taki jest. Znaczy dokładnie dowozi to, co, czego oczekiwałem, co było sugerowane, że będzie. Więc jeśli lubicie takie fantasy, jeżeli pamiętacie, dobrze wspominacie Wiedźmina, konkretnie gnać po niego naprawdę i czytać. Mi się przypomniało, moja przyjaciółka z pracy powiedziała, że jej syn, który nie za wiele czytał, trzydziestoletni, właśnie sięgnął po Wiedźmina i zaczytuje się nim. Właśnie chyba gdzieś pod wpływem tego, że on się, że on się ukazał, tak? Że on już jest zjawiskiem kulturowym. Nawet jak ktoś go nie czytał, to go zna i wie. Nawet jeżeli używa, mam nadzieję, że niecelowo, żartobliwie sformułowania, że to jest ten pan, który pisze książki na bazie słynnych gier.
Tak, <laughs> no miejmy nadzieję.
<laughs> Nie?
Natomiast naprawdę, jeżeli jesteśmy już takim zagorzałym fanem Wiedźmina, to na pewno znajdziemy coś dla siebie i na pewno są, są elementy, które naprawdę mas, nas uradują. I moich nadziei ta książka absolutnie nie zawiodła, wręcz przeciwnie, jest lepiej niż się spodziewałam. Wiadomo, nie jest cudownie, są pewne elementy, które mogły być lepiej pokazane, ale szczególnie zakończenie ma taką lekką, otwartą furteczkę. Dlatego mam nadzieję, że być może z tego powodu, że kolejna książka się pojawi, może to jest zahaczka na przyszłość, kto wie. Natomiast perspektywa trzech, czterech lat na kolejny tom, tak, tak jak Tomek mówił, można by było szybciej, to jest właśnie coś, na co czekamy i tutaj chcemy pozdrowić George'a R R Martina.
<laughs> Ja już nawet nie czekam. Zresztą, powiem szczerze, nigdy nie byłem jakimś szczególnym fanem. Dobra, na tym byśmy kończyli. Jeżeli masz, szukacie takiego odpoczynku, trochę oderwania, to w tym przypadku na pewno to uzyskacie. Na razie. Cześć.
Zdecydowanie tak. Do następnego razu. Hej.
Mały smaczek.